Berek most. Zabawa biegowa, która sprawdza się w każdej grupie wiekowej. Berek rozpoczyna zabawę na środku boiska, reszta ma kilka sekund na ucieczkę. Każda złapana osoba robi most, czyli wykonuje podpór jak do pompki. Żeby ją wybawić, należy przejść pod nią, czyli się przeczołgać. Pozycja dla złapanych nie jest zbyt komfortowa, dlatego dzieciaki mają motywację, żeby uciekać. Zawsze ustalamy zasadę, że nie wolno łapać w trakcie wybawiania oraz nie można czekać przy złapanym, tak, że nie ma możliwości, by go wybawić.